No tutaj by to się przydała silniejsza myjka. Ale dobra, zastosowałem środek typu dimmer i nagle niebieski kolor się białym zrobił. No. Dobra, skończył się dimmer, więc na razie robię sobie od mycia przerwę. Poczyszczę chociaż sobie dzisiaj może jeszcze ten silnik, ale na razie przedmucham powietrzem. Później wezmę tą szczotkę drucianą, w zakamarkach poczyszczę. Później ze szmatką, benzyną ekstrakcyjną umyję ile się da, żeby odtłuścić.
Tam, gdzie szczotka druciana nie dostała, to szmatka i benzyna ekstrakcyjna sobie poradzi. Już się późno robi. Może jeszcze mi się uda coś, chociaż jakąś warstwę jedną położyć na to. Nie wiem, a jak nie, to widzimy się kolejnego dnia. Zabezpieczam te miejsca, których nie chcę, żeby były malowane. Dobra, minęło kilka dni i od tego czasu, jak ostatnie ujęcie było, w międzyczasie sobie do końca silnik pomalowałem. Tabliczka znamionowa nie jest zamalowana. Tutaj miejsce mocowania na wałku i tutaj z tej strony też już taśma jest odklejona, farba jest tu już nałożona ostatecznie. Myślę, że tyle wystarczy, więcej tu nie trzeba. I tyle. No a tutaj te elementy, które były myte, wyglądają po myciu właśnie tak. Tu się pojawił jakikolwiek napis.
Patrzcie, jak kicia urosła. Nie, to jest inny. To żeby nie było. Teraz tak, tutaj pojawił się napis WIR. Nigdy go nie widziałem, bo zawsze on znajdował się od ściany. Dlatego nie było widać. Jeszcze jak było całkowicie pobrudzone, to już w ogóle. Tu na przykład kółko jest umyte, kosz tutaj zasypowy i osłona na paski. I teraz tak, ja sobie tutaj tak z grubsza czyszczę, nie daję do piaskowania. Tutaj na przykład widzicie, gdzie było dużo rdzy. No można jeszcze czyścić, żeby te wżery, powiedzmy, poszlifować, ale jakbym tak zaczął głębiej szlifować, to mógłbym do dziur się dokopać, także ja sobie to zabezpieczę po prostu podkładem. Ty kocie, no. Zabezpieczę podkładem i tyle. No a tutaj, gdzie nie ma rdzy, na przykład to w tym miejscu, to tylko ja sobie tutaj takim papierem ściernym natarczę. O, dokładnie o tym wziąłem. I takie miejsca, gdzie były o tego typu rzeczy, czyli gdzieś zadrapania, zdarta farba, to tam czyszczę do gołej blachy, a reszta to tylko aby zmatowić i żeby się farba, kolejna warstwa dobrze trzymała. Podjąłem decyzję, że tutaj nie będę zakładał żadnego zabezpieczenia. Po drugie, nie będę zakładał żadnego amperomierza. Tu już sobie zrobiłem otwory nagwintowane na M6. Tu już mam dorobione blaszki, odpowiednie rozmiary i tak, żeby o tu pasowało. Już to jest pomalowane podkładem. Tutaj ta duża blacha, która będzie od drugiej strony jako osłona, też już została pomalowana podkładem. Wszystko będzie malowane podkładem. I teraz tak, w jakim kolorze będzie wszystko? No tak jak widzieliście, silnik, kolor zielony, no, osłony na paski, kółka pasowe, osłona silnika, wiatraka, czy koło, no właśnie mówię, koło pasowe. To będzie pomalowane na kolor żółty. Rok produkcji tego czegoś 1972. Podczas tutaj mycia z tabliczki znamionowej mi farbę zdarło, zostały tylko wytłoczone napisy, można się domyślić. Waga 1021 kg. Tony to waży? Nie, co ja gadam. Tutaj 263 kg. Tu jest masa. To by się zgadzało.
Dobra. Tak wygląda po czyszczeniu. Malowanie. Lepiej na otwartej powierzchni, żeby nie wdychać tego. Odtłuściłem to wcześniej rozpuszczalnikiem wszystko. Tabliczkę maluję i nie odczepiałem jej, bo i tak farba z niej zdarła się. Robię po jednym elemencie. Na razie ten główny stojak pomaluję, a dopiero kolejne elementy będę malował, jak już ten skończę. Na razie robię tak, że wszystko w podkładzie osobno, a kolor ostatecznie będę nanosił, jak już będzie wszystko złożone do kupy. Czyli tam, gdzie będzie jedno drugie przykryte, to będzie po prostu kolor czerwony, a tam, gdzie na zewnątrz będzie, no to będzie kolor zielony.